Hej, witajcie! Dzisiaj są walentynki i z tej okazji postanowiłem no trochę poopowiadać wam o tymże święcie i co na ten temat uważam. No niewątpliwie jest to święto dosyć fajne, tak, bo dobrze jest spędzić czas z drugą połówką. No ale w wielu przypadkach generalnie to jest jedyne święto, kiedy się pamięta, tak, że ma się obok siebie osobę, którą się kocha, tak. No a to tak wyglądać nie powinno, tak. Bo poza tym walentynki, no to jest święto bardziej komercyjne, tak, niż takie od serca, bo no wszystkie artykuły dostają nagle opakowania z jakimiś serduszkami, tak. Po prostu sklepy na tym korzystają, tak, bo nikt inny na tym generalnie nie korzysta, tak. Wydajemy kupę kasy na rzeczy, tak, które nagle w przeciągu tygodnia zdążyły podrożeć, tak, bo walentynki się zbliżają, nowe opakowania są, tak, z serduszkami. Moim zdaniem walentynki nie powinny wyglądać w taki sposób, że daje się prezenty, tak. Powinno się spędzić wspólnie czas, tak, przede wszystkim. Bo to się liczy, tak, moim zdaniem. No, rzeczy materialne odchodzą, tak, a wspólne chwile zawsze pozostaną, tak. Tak więc no, czy kupowanie prezentów jest takie dobre? Moim zdaniem nie jest dobre. Przede wszystkim ze względu na to, że się przepłaca, tak, za te opakowania. A poza tym, no co, no dziewczyna dostanie czekoladki, tak, zje je i tyle, tak. I wątpię, że pamiętała, o, 14 lutego dostałam czekoladki, tak. Nie będzie pamiętała, tak. No jeszcze jak dostanie misia, no to tak, to tam jeszcze pamięta i tak dalej. No misia też można dawać, tak. No ale generalnie, tak jak widzę, tak, no to jakieś tam czekoladki są najbardziej przygotowane, tak. Pod względem opakowań, pod walentynki. Idę do sklepu, patrzę na półkę, tak, a tam jakieś merci, nie merci, to fifi, nie to fifi i wszystkie w opakowaniach z serduszkami. Nie o to chodzi, żeby dawać czekoladki. Tak, wspólnie spędzić czas przede wszystkim. To się tak naprawdę liczy. Wspólny czas spędzony ze sobą. I na koniec apel. Jeżeli kogoś kochasz, kochaj go przez cały rok, a nie przez jeden dzień. Cześć!